Witam z boxingnewspl, jest Daniel Dowda, witam.
Witam, witam.
Co cię sprowadza do Kołobrzegu?
To znaczy, prywatnie jestem na wczasach. Przyjechałem odwiedzić moją mamę, która serdecznie pozdrawiam, mieszka w Kołobrzegu. No i gościnnie tutaj z moim przyjacielem Tomkiem Szczerkiem, no potem przyjechałem potrenować troszeczkę.
Jak oceniasz formę tutaj uczestników klubu Szczerek Fight Team Kołobrzeg i samego trenera Tomasza Szczerka?
Oczywiście Tomek jako taki prezentuje jak zawsze bardzo wysoką formę. Z Tomkiem znam się nie od dziś, pochodzimy razem z Białogardu. No, Tomek był zawsze znakomitym zapaśnikiem, zawsze go ceniłem jako sportowca, jako kolegę, przyjaciela, więc no, co mogę dodać? No, poziom oczywiście jest bardzo wysoki, chłopaki bardzo ambitnie podchodzą do treningu, postawili mi bardzo wysokie warunki. No nie ukrywam, że było bardzo ciężko, jeszcze nie jestem, że tak powiem, w pełni formy, dopiero wracam do formy. No ogólnie wszystko in plus.
Czy może wiesz, kiedy wystąpisz w klatce bądź w ringu MMA?
Tak, powrót na ring planuję na listopad tego roku. Będzie to gala w Białogardzie, oczywiście pod warunkiem, że organizatorzy Federacji KSW się zgodzą. Myślę, że nie będą sprawiali większych trudności. Bardzo długo nie walczyłem. Będzie to moja, że tak powiem, pierwsza walka od chyba 3 lat, więc planuję tutaj na spokojnie powrót za 3 miesiące na gali w Białogardzie. Organizatorzy tego jeszcze oczywiście nie wiedzą. <laughs> Że tak powiem, wpraszam się. Tutaj jest oczywiście Białogard jest moim rodzinnym miastem. No i nie ukrywam, że byłaby to dla mnie wielka przyjemność zawalczyć w Białogardzie.
A właśnie, a kiedy powrót na KSW?
No tego nie wiem, to wszystko zależy od mojej formy, od tego. Nie ukrywam, że dobrze się nie prowadziłem, od jakiegoś czasu trenuję, że tak powiem, wznowiłem treningi. Mam sporą nadwagę, bo ważę 96 kg. Moja docelowa forma to jest, moja docelowa waga to jest 84 kg. No i mam dużo pracy przed sobą. No ale ciężko trenuję, wracam do formy, sporo biegam. Myślę, że będzie dobrze.
Może powiedz, bo nie wszyscy kibice wiedzą, co spowodowało twoją tak długą przerwę w tym sporcie.
Brak żelaznej dyscypliny, no i to, że nie prowadziłem się najlepiej. Oczywiście nie chciałbym tutaj wchodzić w niuanse. Po prostu prywatne jakieś tam perturbacje w moim życiu spowodowały, że bardzo długo nie walczyłem.
Czy jeśli byś wrócił na KSW, to uważasz, że twój rewanż z Krzyśkiem Kułakiem byłby możliwy?
Z tego co wiem i z tego co organizatorzy planowali, oczywiście rewanż był jak najbardziej realny. Miało do tej walki dojść we wrześniu tego roku, niestety no, nie dojdzie w tym czasie. Być może, że ta walka odbędzie się w późniejszym terminie.
Widziałeś ostatnią walkę swojego klubowego kolegi Michała Materli? Jeśli tak, to jak ją oceniasz?
Tak, widziałem walkę Michała, oglądałem w telewizji, no była to bardzo ciężka walka dla Michała. No ale Michał jak zwykle pokazuje wielkie serce do walki, ogromne umiejętności, no i wychodzi z tego trudnego pojedynku zwycięsko.
Dobrze, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest ta chwila.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich słuchaczy Boxing News, no i wszystkich moich przyjaciół. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.